Witam Cię widzu, dzisiaj jesteśmy na G four Skins, no i dzisiaj potwieramy sobie tutaj jedną z moich, można to powiedzieć, ulubionych skrzynek procentowych, czyli dziesięć procent speciality, mm, bo tutaj ona się tak prezentuje, no jest na przykład, jak tu jest na przykład jeden procent na sto siedemdziesiąt siedem złotych, ale również jeden procent na przykład na takiego S S G za tysiąc siedemset, no i parę rzeczy jeszcze tutaj po tysiaka jest, także zobaczymy dzisiaj, co nam dropnie. Przed tym chciałem przypomnieć, że strona, jak i film tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Jak taką osobą jesteś, to będzie miło, jak użyjesz sobie kodu promocyjnego Svert, który daje Ci pięć procent więcej przy doładowaniu, a także darmową skrzyneczkę Milspec na start. No i przejdźmy już sobie do skrzynki. Chciałbym też od razu jeszcze napomnieć, że masz link do Discorda w opisie, a masz teraz konkursik na emeczkę za sześćdziesiąt coś złotych, więc wbij, może ciebie trafi. Także takie konkursiki sobie robimy. Na Twitchu również masz nagrody za punkty kanału i czasami też coś porozdajemy. Na YouTubie to chyba mam nadzieję, że każdy wie, że skinki są rozdawane. Już sporo rozdaliśmy tych skinów. Ostatnio patrzyłem na profil, bo mam tam tą gablotę dodaną z wymianami. O, poczekaj, whiteoucik, patrz to. I boom, tysiąc sto złotych. Dzień dobry. Mm, patrzyłem na tą gablotę z wymianami i przekroczyłem dziesięć tysięcy wymian, nie? Więc troszeczkę już <laughs> tych skinów było dla was rozdanych od początku. Więc no. Logiczne, no nie wsz-, nie każda wymiana tam jest przecież ten, yy, wymianą jako skin dla widza, ale no myślę, że z trzy czwarte już by mogło być, bo jednak <laughs> w karierze już trochę tych skinów się dla was rozdało. Digi-, Digital Architect. Więc naprawdę miło mi by było, jakbyś docenił to i na przykład zostawił łapę, komentarz, no i użył kodu na stronce. I kolejny whiteout w ogóle nam wpada. Ja tu tak gadam, a tutaj whiteouty lecą, ale jeszcze nie dropnęliśmy tego S S G. Dwa razy trafiliśmy whiteouta. Szansa ta sama jest na S S G, ale jeszcze nie wpadł. Jeszcze troszeczkę balansu jest, więc może... Dobra. Dlatego lubię tą skrzynkę. Dlatego. No i w trzech dropach my tutaj już mamy prawie cztery tysiące złotych. No tak, no cztery tysiące. Mega.
Oczywiście wszystko wiadomo, zależy od farta. To, że mi tutaj wpadło, to nie znaczy, że jak ty wejdziesz, otworzysz na przykład trzydzieści skrzynek, to na pewno dropniesz coś takiego. Bo może się zdarzyć właśnie, że te sandasze będą lecieć, bo jednak no farcik to farcik, nie? Do mnie zaczął się w końcu odzywać. Ostatnio go trochę nie było. Jak na streamach, kurde, przegrywałem bitwy o pięć złotych. Nightwish, no Nightwish to tak, no właśnie, to tak się lipnie. Kolejny Death Strike. Czy ja muszę coś więcej komentować? Czy może lepiej to tak <laughs> zostawić? Jeszcze może jakby jedno wpadło, to już w ogóle by było zarąbiście. Ostatnie takie dwa otworzenia po trzy. Doleci do Whiteouta? Nie doleci do Whiteouta. No i ostatnia. Santaż. No ale myślę, że i tak jest spoko. sześć tysięcy. Proszę bardzo, proficik. Jak się oczywiście jakiś skin tobie nie spodoba, to możesz zawsze go sprzedać, wejść w sklep, sobie wypłacić skina, jakiego po prostu chcesz, który ci się podoba. Warto sobie tam szukać, bo wiele osób mówi na przykład, że, że, że traci na tym, bo prowizja jest w sklepie. Fakt jest, patrz, Deathstrike kolejny. Jest prowizja w sklepie, niby. Chociaż czy jest? No jak ja patrzyłem ostatnio skiny, to niektóre, był, niektóre były za taką samą cenę, niektóre były tańsze, niektóre były droższe i na przykład warto sobie poszukać, bo, bo da się znaleźć coś, co jest na Steamie więcej warte niż na przykład w sklepie i wyjść jeszcze z tego bardziej na plus. Patrz, zobacz, co się dzieje. Oxide Oasis Whiteout. Boom. Oj. Jeszcze jedno? Halo? Funkcjonujemy? Dzięki. Nie ma. Ty no tak teraz serio w taki przesmyk akurat. Ej no dropło nam tak dobrze i teraz już jest tyle razy pod rząd dramat. Zobacz, same sandasze.
Hm. Jeszcze raz chcesz mi... Oj, pogniewamy się. Chyba się pogniewamy. <laughs> Dlatego mówię, nie? To, że mi tak dropi, to nie znaczy, że zawsze będzie tak wpadać. No zobacz, co się na przykład dzieje, nie? No jednak to jest dziesięć procent. Trzeba mieć farta. No w sumie to trochę mniej procent, bo jednak ten Nightwish jest też taki lipny. Bardziej bym go na straty spisał, aniżeli na jakiś ciekawy zysk. No i już nic tutaj nam nie wpadło. Myślałem, że będzie super. Tak super się to nie okazało. No i jesteśmy w punkcie wyjścia. Dobra, także ja wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Pamiętaj, kodzik promocyjny Svert, pięć procent więcej przy dodawaniu, darmowa skrzyneczka na start. No i wbijaj na Discorda, bo konkursik się kończy już jutro i cześć.